O.
Napiszę ci na priv.
Powiedz mi tu i teraz.
Dziękuję, Karolina.
Jak chcę się dowiedzieć, o co chodzi.
Nie, bo ja się wstydzę powiedzieć.
No mów.
Po live ci na privie napiszę, dobra?
Jak chcę wiedzieć, o co chodzi.
No to będziesz wiedziała.
Jak to panka nas ogląda? Nie widziałam.
Pan K? A pan K wie, że my się przyjaźnimy?
Wie doskonale.
To on mnie lubi?
I on cię lubi, bo on jest taki... I on cię lubi, bo ty jesteś taki wesoły chłopak.
Dziękuję bardzo, Haber.
A co ty kombinujesz, że się prędzej zobaczymy? O co chodzi?
A, na privie ci napiszę.
Dlaczego nie chcesz powiedzieć?
Bo nie mogę.
No mów.
Ale ja nie mogę Patty powiedzieć. Dziękuję bardzo.
Dlaczego? Kto to?
Bo to musi być między nami.
Okej, co kombinujesz?
Niespodziankę.
Jaką?
Fajną. Dzięki, Fox. Miła niespodzianka.
Nie wiem, o co chodzi. Ty nas tak trzymasz w niepewności, że ja i moi widzowie nie uśniemy.
Ty uśniesz, bo ja ci napiszę.
Cześć, cześć. Co ty kombinujesz? A jak ci się podoba w agencji u Wojtka Kory? Dziękuję, Sylwia.
O nie. Przegraliśmy. Teraz będę smutny, na dobranoc.
Dobrze mi poszło.
No co? Jak mi się podoba w agencji?
U pana Gory jak ci się podoba?
W porządku. Jest okej. A co?
Ja jestem u pani Rotki i też jest fajnie.
No co ty?
Tak.
Dzięki bardzo, Dominikanin.
Topujemy, topujemy, kochani.